Dziś opowiem Wam, jak prawidłowo powinno przebiegać stawianie baniek. Dzięki bezogniowej technologii jest ono bezpieczne i dostępne dla każdego. Warto jednak pamiętać o kilku podstawowych zasadach, dzięki którym nasze zabiegi przyniosą spodziewane efekty. Zanim postawimy bańki, zadbajmy o odpowiednie otoczenie. Zamknijmy okno i upewnijmy się, że temperatura wynosi około 20 stopni. Osoba, której stawiamy bańki, może siedzieć lub leżeć. Jej skóra powinna być umyta ciepłą wodą z mydłem i posmarowana substancją natłuszczającą, np. kremem lub oliwką. Zanim użyjemy baniek, należy zanurzyć je na chwilę w ciepłej wodzie. Pompkę łączymy z bańką, wciskając zawór bańki w gumową część pompki. Przyciskamy bańkę lekko do miejsca, gdzie ma zostać przystawiona. Jedną ręką przytrzymujemy bańkę, a drugą wykonujemy ruch pompką, trzymając ją za korpus. Kontrolujemy stopień wessania ciała. Może być lekki, średni lub mocny. Zabieg stawiania baniek u dorosłych powinien trwać około 15 do 20 minut. Po zabiegu pacjent powinien odpocząć około 15 lub 20 minut.